Jestem tym razem w takim mało świątecznym outficie, dlatego że no, wiecie, jak to jest przed świętami, jest dużo pracy. W każdym razie witam Was w kolejnym odcinku serii Marketing Szeptany. Dziś opowiemy sobie o marketingu w kontekście świąt. Będzie dużo o Coca-Coli. Zostańcie do końca, bo na końcu powiem Wam najważniejszą rzecz w całym tym filmie, która może zmienić Wasz marketing w nowym roku. Widzicie, mam tu takie, profesjonalne słuchawki, tak, to jest profesjonalne nagranie. Profesjonalne nagranie. Coca-Cola. Wszyscy kojarzymy Coca-Colę ze świętami i tak szczerze to nie bez powodu. Ten Mikołaj, który jest Coca-Coli, no jakby wszyscy go znamy, tak? Wszyscy go kochamy. Ale jaka jest jego geneza, to jest ciekawe, bo Coca-Cola wie, że musi budować na swoją pozycję, jakby musi przeznaczyć więcej marketing na święta, nie tylko dlatego, że każdy to robi. Long story short. Właściwie dwie historie będą. Pierwsza to jest taka, tłumacząca trochę, dlaczego Coca-Cola wyprzedziła Pepsi. Swego czasu, ja jeszcze tam jeszcze w XX wieku to było, nowy prezes Pepsi stwierdził, że trzeba ciąć koszty i obciął je na marketingu. I początkowo faktycznie sprawiło to, <laughs> że Pepsi stało się troszkę bardziej rentowne. Ale niestety w drugim okresie okazało się, że Coca-Cola, przeznaczając więcej budżetu na marketing, wyprzedziła Pepsi, tak trochę zostało do dzisiaj. Co jest też troszkę związane z tym, że przed tym, jaka Coca-Cola zrobiła swojego czerwono-białego czy biało-czerwonego Mikołaja, zależy jak kto patrzy, raczej on jest czerwono-biały, bo tam jest więcej czerwonego, nieważne, <laughs> to te Mikołaje miały różne kolory, były zielone, fioletowe i tak dalej, ale ten czerwono-biały Mikołaj zrobił, jakby tak się spodobał ludziom, że do dzisiaj został czerwono-biały. Podejrzewam, że też dlatego tak bardzo Coca-Cola wzmaga swój marketing w okresie świąt. Muszę wziąć łyk, bo już wiecie, od gadania trochę potrafi w gardle zaschnąć.
Miodek. Miodek. Dziękuję bardzo Arturowi, który pożyczył mi ten rejestrator, którym dzisiaj nagrywam, bo niestety moje mikrofony muszą, pewnie dzisiaj zostaną wysłane, do serwisu muszą iść. No. W każdym razie, co chciałem powiedzieć? Tak, dlatego Mikołaj jest czerwono-biały, na tym skończyłem. Marketing dużych firm to jest dosyć ciekawa sprawa. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie po influencerach, po gwiazdach, czasami pomaga w tym ta kontrowersja, której raczej unikają mniejsze firmy. Albo inaczej nie potrafią może sobie z nimi poradzić. Okej, jakby tak, mówimy tu o dużych koncernach, które mają super rozwinięte działa PR-u, które poradzą sobie z jakimiś takimi mniejszymi, większymi aferkami, tak, że firma wyjdzie na tym po prostu na plus. I tak robi Coca-Cola, w sensie i czasami to jest specjalnie, czasami nie. Była taka akcja, teraz ostatnio był, o matko, zabijecie mnie, jeśli lubicie piłkę nożną, ale ja nawet nie wiem, jak to się nazywa, to był mundial chyba. <laughs> No i przy poprzednim razie chyba, rok temu, coś w tym stylu, Ronaldo powiedział, znaczy jakby Coca-Cola była sponsorem, Ronaldo tam odstawił te butelki Coca-Coli i powiedział: pijcie wodę. No i zrobiła się wielka burza medialna, ale ta burza sprawiła, że akcje Coca-Coli skoczyły do góry. Czasami takie akcje są wywoływane specjalnie, czasami nie. Jak było z tą? Ja nie wiem. Aczkolwiek można się domyśleć. Tak samo na przykład była taka akcja w Polsce Tigera, gdzie Tiger jakby specjalnie uderzył w uczucia religijne Polaków, to było coś w tym stylu i po prostu to też wywołało burzę medialną. Tiger wyszedł na tym, no jakby sporo na plusie, jeśli chodzi o wzrost sprzedaży. Co prawda oni tam, nie wiem, chyba tam 100 tysięcy przeznaczyli na jakąś fundację w ramach przeprosin, ale jakby to im się opłacało.
No i właśnie takie firmy i też jakby sławne osoby robią specjalnie szum wokół siebie, albo robi ich to dział PR-u, albo menadżerowie. Bo umówmy się, jakby za tym zawsze stoją ludzie i w ogóle to jest ciekawe, że nie zawsze te gwiazdy jakby same ingerują w to, że jakaś burza medialna jest robiona wokół nich. Tak na przykład było z Michaelem Jacksonem, że jego management właśnie rozsiewał plotki o nim, żeby nadal mówiono o nim w mediach. Chodzi mi o to, że kontrowersja właściwie pokierowana może być przydatna i w sumie mogą to też wykorzystywać mniejsze marki. Ale dobra, wrócimy sobie do klimatu świąt. Powiedzmy, niech tu teraz sobie latają za mną z tyłu jakieś śnieżynki, to będzie fajnie. <laughs> Ale w ogóle jeśli chodzi o święta, to jest fantastyczny czas na promowanie się. No bo ludzie kupują prezenty. Tak mogłoby się wydawać. Ale lepszym czasem jest czas po świętach. Duże firmy na początku roku oszczędzają budżet. I wtedy reklamy są najtańsze właśnie na początku roku. I wtedy warto się reklamować, więc może zamiast robić promocje świąteczne, warto jest robić promocje zimowe. Będą one tańsze, jeśli chodzi o reklamy, chociażby na Facebooku. I mogą być skuteczniejsze, zwłaszcza że w branży beauty, którą się zajmuję, ten okres od stycznia do lutego jest taki okres posłuchy, więc promocja zimowa tym bardziej tutaj sprawi się dobrze. I może ona być komunikowana przed świętami, albo inaczej zapowiadana. Dobrze, jakbyście ją zapowiadali przed świętami, a realizowali po świętach właśnie wtedy, kiedy reklamy są najtańsze. To taki bonus ode mnie. I w ogóle rzadko, albo za często, albo za rzadko wykorzystuje się takie okazje na promocję. Bo trzeba pamiętać też, że promocja nie może być, że tak powiem, z dupy. Bo jeśli dajemy tak zwaną promocję z dupy, to jakby, która nie jest wytłumaczona, to promocja dla promocji daje takie poczucie chociażby podświadome klientom, że chyba nie jest u nas zbyt dobrze. Muszę wziąć znowu łyk. Nagrywa się, nagrywa. Dobra. Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A tak. I promocja musi być zawsze w jakimś kontekście. Dlatego promocja Zimowa zapowiadana przed świętami jest spoko. Bo na przykład możecie powiedzieć promocja zimowa, bo nie wiem, dla ludzi, którzy nie idą z pędem takiego dnia codziennego na przykład. Dla tych, którzy chcą inaczej niż wszyscy, nie chcą pędzić razem z nimi, tylko chcą właśnie zrobić inaczej i w tym okresie, o, to już macie, to już wiecie, to jest grubsza rozkmina, macie ode mnie za darmo ten pomysł. <laughs> Ale tak, to mogłoby zadziałać. Promocja dla ludzi, którzy jakby nie pędzą. Slow ludzie, którzy są powiązani z tym życiem slow, eko i tak dalej. Bo na przykład możecie, o, jakby to było powiązane z tym, że niesprzedane produkty przeznaczone do sprzedaży na święta będą, nie wiem, do lutego w promocji. O! Ale nikt nie powiedział, że specjalnie nie kupicie tych produktów więcej, żeby było do tego lutego, nie? A po lutym to już w ogóle można je tam, nie wiem, po normalnej cenie sprzedać chociażby. Podejrzewam, że raczej nie będą miały dwumiesięcznego okresu przydatności. <laughs> Więc to jest dobry pomysł. W każdym razie, bo powoli mi się kończy czas. Wykorzystujmy takie rzeczy nieoczywiste. Czyli na przykład fajny jest robienie promocji pod koniec roku podatkowego, dlatego że możecie dać informację, że ej, wiecie co, słuchajcie, ja mam duży podatek do zapłacenia, więc daję promocję, bo chcę sobie go opłacić jakby tą sprzedażą, nie? I to jest kontekst fajny. I takie nieoczywiste okazje mogą sprawić, że jakoś wyróżnicie się jeszcze dodatkowo na tle konkurencji. Bo nie robicie promocji wtedy, kiedy każdy, a jeśli każdy robi promocję, to macie dużo konkurencji, to po pierwsze, a po drugie, reklamy są droższe. I co przy promocjach też jest ważne, żeby dawać ograniczenie czasowe, które też jest uzasadnione. Na przykład sklepy dają do wyczerpania zapasów albo w okresie trochę po świętach, czyli do, nie wiem, 28 grudnia promocja na karpia. No i to jest jakoś uzasadnione, bo to jest okres okołoświąteczny, tak? Ograniczony czasowo, więc ludzie chcą jak najszybciej kupić. I jakby wyłącza się ten mechanizm zastanawiania się, czy ja tego potrzebuję. Szczerze, jeśli ktoś naprawdę potrzebuje produktu albo myśli, że go potrzebuje, co już w ogóle nie jest waszą sprawą, no to pomoże w decyzji. Ja często mam tak, że długo się zastanawiam nad produktem, który i tak bym kupił. I dla mnie zawsze taki motywator w postaci promocji jest taki, a i tak bym to kupił.
Oczywiście są ludzie, którzy kupią dla samej promocji, ale trochę to już nie nasza sprawa, że tak robią. Bo ta promocja ma być motywująca do zakupu czegoś, co i tak ktoś by już kupił, albo i tak byłoby dla niego, dla niej realnie przydatne. W moim odczuciu, przynajmniej ja tak staram się patrzeć na promocję. Ej, to jest zabawne. Pomieszałem trochę kolejność i jakby to, co miało być dodatkowe, powiedziałem w środku. No ale w każdym razie, jeśli to, co wam tu powiedziałem, się wam podobało, możecie zostawić kciuka w górę, serduszko, zależnie gdzie to oglądacie. Wiedzcie, że nie jest jeszcze za późno, żeby zaplanować sobie i wdrożyć promocję zimową. Jeśli coś szczególnego było dla Was przydatne w tym filmie, napiszcie o tym w komentarzu. To będzie dla mnie bardzo ważne, bo po prostu jako osoba, która chce dać Wam wartość, chciałbym wiedzieć, co daje jej Wam najwięcej, żeby móc robić właśnie takie rzeczy. No, to ja kończę.